W ostatnim moim filmie ograniczałem wydajność, a dziś będzie zupełnie na odwrót. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie podkręcę wszystkie możliwe podzespoły w komputerze. Mówię o procesorze, pamięci RAM, jak i karcie graficznej i zobaczymy, ile ekstra wydajności z takiego peceta możemy wycisnąć. Rzec można byłoby za darmo. Aczkolwiek wiadomo, że tak nie jest, ponieważ po O C wzrośnie nam pobór mocy. E, trzeba mieć dobrą płytę główną, która umożliwi podkręcanie procesora. W przypadku procesorów Intela trzeba mieć też e, procesor z odblokowanym mnożnikiem, który też trochę więcej kosztuje. No ale nie skupiajmy się na kosztach, a zobaczmy po prostu, ile ekstra można właśnie z takiego komputera wycisnąć, biorąc pod uwagę to, że producenci podzespołów już na maksa je cisną, tak aby ta wydajność była jak najlepsza zaraz po wyjęciu z pudełka. Ok, co do platformy. Procesor, jakiego użyłem, jest to Intel i siedem dwanaście tysięcy siedemset K. Ten udało mi się podkręcić na pięć i jedna dziesiąta gigaherca na rdzeniach P i cztery gigaherce na rdzeniach E. Dalej, karta graficzna K F A dwa R T X cztery tysiące osiemdziesiąt S G. W tym przypadku rdzeń G P U udało mi się podbić o sto pięćdziesiąt megaherców i pamięć V RAM o tysiąc sto. Rzecz jasna podbijając power limit na maksymalną wartość, czyli o plus trzydzieści jeden procent. Pamięć RAM to Patriot Viper Steel. Taktowanie cztery tysiące megaherców, opóźnienia C L dziewiętnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście na Samsungach B D I. Tutaj wprawdzie nie będę cisnął wyżej taktowania, ponieważ kontroler w procesorze by sobie z tym nie poradził. Mówię oczywiście o Gear jeden. Aczkolwiek te timingi obniżę na C L szesnaście, szesnaście, szesnaście i obniżę również wartość T R F C z siedemset na trzysta siedemdziesiąt cztery. Rzecz jasna, można byłoby się tutaj pobawić jeszcze timingami drugo- i trzeciorzędowymi, aczkolwiek uznałem, że zrobię O C tych podzespołów w taki sposób, aby każdy, że tak powiem, nawet osoba mniej doświadczona sobie z tym poradziła. Testy wykonałem w siedmiu grach, w dwóch rozdzielczościach tysiąc czterysta czterdzieści p i cztery K. Pominąłem Full H D, bo moim zdaniem raz ta rozdzielczość odchodzi powoli do lamusa, a druga sprawa, że jeżeli ktoś kupuje wydajnego kompa z mocną kartą graficzną i procesorem pod O C, to raczej w tą rozdzielczość nie celuje. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na wyniki testów, a później na podsumowanie. Zaczynamy od Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Tutaj w tysiąc czterysta czterdzieści p po O C zyskujemy niewiele, bo zaledwie cztery procent, natomiast trochę lepiej, bo siedem procent w rozdzielczości cztery K. Crysis trzy to tytuł dość mocno procesorowy, dlatego też w średnim F P S w tysiąc czterysta czterdzieści p notujemy delikatnie wyższy wzrost względem cztery K. Ale co warto zauważyć, to wartość jeden procent low, której wzrosty były znacznie wyższe jak średnich klatek. W Dying Light dwa zabieg O C poskutkował wzrostami odpowiednio osiem procent w tysiąc czterysta czterdzieści p i dziewięć procent w cztery K. I ponownie jeden procent low odnotował sporo większe przyrosty względem średniego F P S. W God of War przyrost wydajności jest stosunkowo mały, sięgający okolice pięciu procent w obydwu rozdzielczościach.
Shadow of the Tomb Raider to kolejny tytuł zależny dość mocno od jednostki centralnej, stąd też większe wzrosty wydajności notujemy w tysiąc czterysta czterdzieści p. W Assassin's Valhalla w tysiąc czterysta czterdzieści p po O C zyskaliśmy około pięć procent i siedem procent w cztery K. I na koniec Far Cry sześć. Tutaj ponownie widzimy znacznie większy benefit w przyroście jeden procent low, aniżeli w średnim klatkarzu. No i jako iż również jest to tytuł procesorowy, to większe wzrosty notujemy w tysiąc czterysta czterdzieści p. Ok, zerknijmy sobie teraz na wykresy sumaryczne. W rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p O C poskutkowało siedmioprocentowym przyrostem w średnim klatkarzu i dziesięcioprocentowym w jeden procent low. Co akurat w tym przypadku z tak wysokimi F P S-ami jest bardziej istotne, aniżeli sam średni klatkarz. Natomiast w cztery K, jeżeli chodzi o średnie klatki, tutaj przyrost na poziomie siedmiu procent i osiem procent w przypadku jeden procent low. Sami chyba przyznacie, że szału nie ma, zwłaszcza że ingerowaliśmy w trzy podzespoły: procesor, pamięć, karta graficzna. Oczywiście dziewięćdziesiąt procent tych wzrostów to zasługa karty graficznej, bo nie robiłem testów tysiąc osiemdziesiąt p i pewnie powiecie, no mogłem takie testy wykonać, no ale jeżeli ktoś kupuje kompa pod tysiąc osiemdziesiąt p, to raczej ma ograniczony budżet, nie bierze super wydajnej karty graficznej, co za tym idzie, nie potrzebuje wydajnego procesora, nie będzie go z pewnością podkręcał. Stąd też uznałem to za kompletnie bezsensowne. W tysiąc czterysta czterdzieści p wiadoma sprawa, znaczenie procesora i pamięci RAM jest już znacznie mniejsze, w cztery K jeszcze mniejsze, ponieważ tam wydajnie, liczy się głównie wydajność karty graficznej. Oczywiście po O C trzeba liczyć się też z większym poborem energii. W moim przypadku było to czterdzieści dziewięć watów więcej, czyli około jedenaście procent. I biorąc pod uwagę to, iż wzrosty wydajności były mniejsze jak te jedenaście procent, no to nie jest to zbyt opłacalna zabawa. Pomijam już fakt tego, o czym mówiłem wcześniej, że potrzebujemy lepszej płyty głównej, która umożliwi podkręcanie procesora. Jeżeli chcemy uzyskać dobre parametry na pamięciach RAM, no to też musimy za te kości zapłacić odpowiednio większą sumę. Temperatury tutaj akurat w tym przypadku nie wzrosły one jakoś znacząco. Wiadomo, że podczas grania procesor po O C nie będzie się tak grzał jak powiedzmy podczas obróbki wideo. Także temperatura na procesorze wzrosła około dwanaście stopni Celsjusza, na karcie graficznej dwa stopnie. Rzecz jasna, było głośniej, aczkolwiek też bez tragedii, bo cały zestaw O C versus bez O C to różnica jednego decybela. Także moim zdaniem O C to sztuka dla sztuki, coś dla entuzjastów, czyli osób, które chcą wycisnąć maks ze swojego sprzętu, nie patrząc na to, jakie wiążą się z tym koszty. No i też to, o czym mówiłem na początku tego filmu, mianowicie producenci sprzętu już wyciskają z niego niemalże maks jego możliwości. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.